Witajcie, jestem Jachwa, to kolejny odcinek Minecraft Creative. Dzisiaj pokażę wam kontrolowane wybuchy. Czyli coś takiego. Nic pożytecznego, ale fajne to jest. Robimy dziurę. Może mieć w środku albo jeden, albo dwa, albo trzy, albo ile chcecie. Nie jest najważniejsze. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić, różne rodzaje. I potrzebne będzie TNT. O co chodzi? Jak tu podłączamy redstone, jeżeli postawimy TNT, ono od razu wybucha. Robi fajną dziurę. Widzicie? Średnica to nie ma znaczenia. Równie dobrze może być dwa. Wtedy mam mniejszy zasięg. O kurna. O kurna. Ja. Kolejny fail. Nie zniszczyłem moją kurwistą dziurę. Ale to nic, przeżyjemy. Została jeszcze jedna. Najmniejsza. Ona też najbardziej kompaktowa. Mamy jedno miejsce do rzutu. Ale dziury też robi fajne. Dobra, to ja teraz wam pokrótce może pokażę, jak to zrobić. A więc szukamy miejsca, które nam się do niczego nie przyda. Załóżmy, tu jest takie fajne. I będzie nam potrzebny jakiś blok. Użyjemy teraz na przykład stone brick. TNT nam się przyda. Przyda nam się co tam jeszcze? Redstone. Dużo redstone'a. Nie, bo to mi się przyda jeszcze. I redstone'owe pochodnie. Oczywiście przyda nam się jeszcze, jeżeli chcemy, możemy... A zaraz zobaczycie. Teraz kopiemy. Zrobię taką, jaką mi zniszczyła ta. Czekajcie. Już to spadło? Nie, dobrze. Nie przejmuję się tym już. I teraz kopiemy. Ciekawe, czy tutaj są lochy.
Ale skoro widzieliście, jak się robi z redstone'em, po prostu układamy redstone w całości. Trochę to jest. I podłączamy. Ale można, nie trzeba używać redstone'a. Można używać oczywiście innych rzeczy. Teraz pokażę wam na przykład, jak zrobić z detektorami. Gdzie to jest ciekawie. Potrzebne są detektory, napędzane tory. Zaraz będzie potrzebny jeszcze minecart. Otóż, na czym to polega? Stawiam w taki sposób napędzane tory z trzech stron, nie zapomnijcie. Z dwóch ustawiamy zwykłe tory, a napędzane dajemy w taki oto sposób. Eno. Tu. Nie, jeszcze trzeba dać zwykły tor. I te jeszcze. To już można przejść dać napędzany. To co ja tutaj robię? Tutaj dajemy tak sobie, no. Wszystko podłączamy, żeby jak najlepiej działało. Teraz najważniejsze, załóżmy, że ustawiamy sobie tu TNT, prawda? Jeszcze potrzebujemy coś, żeby odpalało. A więc bierzemy wagonik. Ale czekajcie, coś. Aha. Stracił szybkość. To nic. Jeszcze raz. Co jest tutaj? Przeklęte miejsce? Się działa wszystko.
Huh. Bo ja tego co najmniej nie ogarniam. Jakieś bugi są? Ale przykro mi, coś się z wagonikiem stało. Dobra, co z tego? Zrobimy inną rzecz. W trochę inny sposób. Ale też będzie ciekawie. Aha. Chyba się tu kopałem. To już no o co chodzi? No. Już pośpieszyć. Już będzie długi ten odcinek, a taki nie miał być w założeniu. Się śpieszyć, śpieszyć. Aha. Ej no, coś mi się tu psuje. I po prostu teraz ustawiamy TNT. Jak przyjedzie do... Co jest? Aha, bo to są napędzane tory. Czyli tu nie mogło być napędzane. Widzieliście mniej więcej, o co chodziło, tak? Przychodzi wagonik, naciska detektor i odpala TNT. Dzięki za oglądanie. A w tym trochę nudnym, dziwnym, skomplikowanym odcinku. W następnym odcinku pokażę wam moją dolinę wraków. Się jeszcze raz przygarnę moją kolejką. Oto do zobaczenia, cześć. Gdzie jest koniec?